Bateria i możliwości baterii. Jak widzimy, bateria jest zdrowa na zielono w tym momencie. Ma trzy różne przyciski. Na baterię też działa pompa i także mover, czyli poruszanie się, ale w późniejszym czasie to pokażę. Czyli tutaj mamy formę przełączenia, jeżeli będzie w dół, to jest 12 V, a tutaj w dół to są światła, czyli te wszystkie LED lights działają w tym momencie na baterię też. Czyli tu są światła, tutaj w danym momencie też są światła, czyli te wszystkie światła ogólnie, jak widzimy, one w tym momencie działają. LED lights tu i LED lights tu. Natomiast te światła tutaj, to one tylko działają na 230, czyli jak się je włączy, nie działają. Ale mamy dodatkowo taką tutaj opcję, żaróweczkę, którą jeżeli się przyciśnie, to automatycznie się ładuje i to może służyć także jako w tym momencie taki torch, czyli latarka, nie? Jeżeli można sobie wykręcić, jeżeli ona jest naładowana, ale to musi być podłączone na 230.